Dzień dobry Państwu. Czy można dbać o bezpieczeństwo polskich obywateli? Podam przykłady. Podczas gdy Donald Tusk podlizuje się Ursuli von der Leyen, a cała koalicja rządząca forsuje w Polsce lewicową agendę, są państwa, które pokazują, że potrafią dbać o bezpieczeństwo obywateli. Tak, to są państwa Unii Europejskiej. Na przykład premier Węgier Viktor Orban stanowczo oświadczył, że nie ma takich pieniędzy, za które Węgry zgodziłyby się na masową migrację oraz oddanie edukacji dzieci w ręce lewicowych propagandystów. Nie możemy być szantażowani finansowo w tych kwestiach, powiedział, ponieważ są one ważniejsze niż pieniądze. Kropka. Słowacja z kolei zagwarantowała obywatelom w konstytucji możliwość płatności gotówką. A słowacka minister kultury Martina Šimkovičová zdecydowała, że resort nie będzie przekazywał środków na organizacje pozarządowe propagujące lewicowe treści. Cytuję: na takie organizacje nie będziemy już wydawać pieniędzy podatników. Moją fundamentalną wizją przyszłej pracy departamentu jest powrót do normalności, podkreśliła minister. W Bułgarii zaś tamtejszy parlament uchwalił nowelizację ustawy o oświacie, w której zablokował możliwość propagandy ideologii LGBT w szkołach, a o zdanie zapytano samych uczniów. Zatem można? Można. I takiej postawy oczekują od rządzących Polacy. Bezpieczeństwo polskich obywateli i polskich rodzin powinno być najwyższym priorytetem. Dziękuję Państwu.